Spójrzmy na tę fotografię. Autor Pier Paolo Strona, tytuł Pirandello. Fotografia przedstawia elewację budynku. Zwróćcie Państwo uwagę, że jest tam dużo okien. Każde okno odbija ten sam świat. Ale nie ma dwóch takich samych odbić świata. Podobnie każdy człowiek widzi to, co go otacza, ale nie ma dwóch takich samych obrazów świata. Każdy widzi inaczej. Dziś, proszę Państwa, bardzo ważny temat, mianowicie model widzenia według Müllera. Johannes Müller w 1834 roku, ale czy w 1934 to tak naprawdę nie wiadomo, bo ten model on się kształtował, on powstawał, on ewoluował przez dłuższy czas. W każdym razie przyjmuje się, że w 1834 roku opracował Müller taki model, w którym wyjaśnił, na czym polega widzenie. Otóż światło pada na komórki światłoczułe na siatkówce oka. Pod wpływem tego światła w tych komórkach znajduje się barwnik, który się rozkłada i ten barwnik rozkładający się powoduje wydzielenie impulsu elektrycznego, który biegnie do mózgu. Rozpada się barwnik na dwa składniki, na pochodną karotenoidów i białko, które następnie muszą być połączone po to, żeby znowu się rozpaść i tak w kółko się rozpadają i łączą te produkty rozpadu i wydzielany jest ten impuls do mózgu. Ważne jest to, że żeby połączyć to coś, to trzeba witaminy A i energii z organizmu. Jeżeli w organizmie nie ma witaminy A, to wieczorem nie będzie mogło się to połączyć, nastąpi tak zwana kurza ślepota i przestaniemy wieczorem widzieć. Jeżeli będziemy mieli mało energii, no to też ten proces zajdzie, ale organizm okradnie z energii resztę organizmu, będziemy zmęczeni i pójdziemy szybciej spać. Ważne dla nas jest to, że ten impuls, który jest wysyłany do mózgu, to musi być szczególnego rodzaju impuls. On musi być ciągiem impulsów o stałej amplitudzie i różnej częstotliwości. I te różne częstotliwości są dopiero później w mózgu dekodowane. I teraz, proszę Państwa, jak to pójdzie do mózgu, to co tam się dalej dzieje, to będziemy sobie o tym mówili później. Bo właściwie model Müllera tu się prawie kończy, bo jak to się dostanie do mózgu, to w mózgu jest tam taki kolorowy telewizor, na którym się pokazuje to, co widzimy i wszystko. Tak naprawdę to nikt nie rozumie tego, co się tam w tym mózgu dzieje, ale tak przyjmujemy.
Jeszcze jedna uwaga, jeżeli będzie mało tego oświetlenia albo będzie złe, to wtedy musi się wytworzyć więcej tych produktów rozpadu, żeby ten impuls miał stałą amplitudę. A jak się wytworzy więcej, to potrzeba więcej energii, żeby to połączyć. A więc przy słabym oświetleniu będziemy się szybciej męczyli. I na tym polega to, że czasami babcie mówią, nie czytaj przy tym świetle, bo sobie popsujesz oczy. To psucie oczu to polega na tym, że się szybciej męczymy przy takim oświetleniu. Model Müllera właściwie na tym się kończy. To jest to, czego nas nauczono w szkole i tak mniej więcej rozumiemy, na czym polega widzenie. I teraz nie wiem, czy Państwo zdajecie sobie sprawę z tego, że po pierwsze, my widzimy ostro tylko w niewielkim kącie bryłowym. Gdybyście Państwo wyciągnęli przed siebie dłoń i spojrzeli na paznokieć swojego kciuka, to są to mniej więcej 3 stopnie kątowe. W takim kącie widzimy ostro. Cała reszta pola widzenia jest iluzją, którą nasz umysł dobudowuje. Nam się wydaje, że my tam coś widzimy. Tak naprawdę widzimy tam bardzo niewiele i nieostro. Po drugie, widzimy do góry nogami, bo wokół jest soczewka, która odwraca obraz. O tym, jak to jest z tym widzeniem do góry nogami, będziemy mówili przy okazji kolejnego naszego spotkania, więc na razie ten temat pominę. Ale model Müllera nie tłumaczy wielu rzeczy, które mają miejsce podczas procesu widzenia, a które nas powinny zastanowić. No bo jak to jest na przykład, że iluś tam malarzy maluje to samo, na przykład maluje krzesło i każdy mówi, że to krzesło widzi inaczej i maluje inaczej. Jak można inaczej widzieć krzesło, skoro ono się składa z czterech nóg, siedziska i ewentualnie oparcia? A jednak widzą inaczej. Może się zdarzyć, proszę Państwa, że jak widzicie na tym filmiku, ta kulka porusza się ruchem prostoliniowym. Nam się wydaje, że ona podskakuje. Widzimy podskakującą kulkę, ale jak odniesiemy jej ruch do żółtej kreski, to ona porusza się po linii prostej. Czyli widzimy coś innego niż jest. O tym, jak widzimy coś innego niż jest, będziemy też mówili później przy okazji kolejnych naszych spotkań. Ale tu mam dla Państwa jeszcze taki przykład sześcianu, na którym mamy kwadraciki kolorowe i ten kwadracik brązowy i ten pomarańczowy naprawdę mają tę samą barwę. Nie chce nam się w to wierzyć, ale jeżeli nałożymy na ten kwadracik, na tę fotografię taki filtr, w którym są tylko dwie dziurki i zobaczymy, porównamy te barwy w tych dziurkach bez otoczenia, to okaże się, że widzimy, że te barwy są równe. Czyli jest coś takiego, co zakłóca ten taki prosty proces widzenia, o którym mówił Müller. To nie jest tylko tak, że tam te impulsy dobiegają do mózgu i my automatycznie widzimy i już jest. Ale na to nasze widzenie wpływają bardzo, ale to bardzo różne czynniki.